Co?
Wygląda na to, że dziecko chodzi.
Nie wygłupiaj się. Błagam cię, nie płacz więcej. Twoi rodzice wiedzą, że nie żyjesz. Proszę, pij mleko, nie płacz.
Wypij je.
Wypijmy. Co?
Co robisz mojemu dziecku? Chodź, jestem tutaj, nie płacz więcej. Powiedziałam i trzymałam się z dala od stworzenia. Nie obwiniaj mnie za to, że wyrzuciłam mnie z domu.
Nienawidzę cię. Dlatego nie musiałam go gonić.